Warto zadać sobie pytanie, dla ilu mieszkańców Wałcza i okolic stanowi to istotny problem. To jest istotne pytanie. Ilu mieszkańców naszej okolicy i miasta zadaje sobie takie pytanie, stawia sobie w ogóle takie pytanie. No bo musimy spojrzeć na poziom świadomości historycznej właśnie wśród Polaków i no, ten poziom nie jest najwyższy, prawda? Tak można byłoby to ująć. A poza tym no, w naszej świadomości pokutuje wiele mitów, półprawd albo no, po prostu trzeba powiedzieć fałszerstw, prawda? No niewątpliwie świadom jestem, że to są właśnie dni, w których ta dyskusja na ten temat odżywa. Dla mnie jako osoby, która no, użyję tego określenia, być może ma nieco większą świadomość historyczną, niewątpliwie to wyzwolenie w lutym 1945 roku no, wiąże się z kolejną okupacją. Ja tutaj nie mam żadnych dylematów, bo jeżeli popatrzymy na skalę represyjności systemu, który został zainstalowany w Polsce, jeżeli popatrzymy na liczbę ofiar, no i zdamy sobie sprawę z tego, jakie cele miał Stalin, a te cele sięgały znacznie dalej niż Polska, prawda, bo wielu historyków stoi na tym stanowisku i twierdzi, że celem Stalina było zdominowanie całej Europy. Zresztą jest wiele przesłanek, które pozwalają twierdzić, że Stalin szykował się do agresji, a uderzenie niemieckie na Związek Sowiecki w 1941 roku było tylko wyprzedzeniem działań Stalina. Ale wracając do meritum sprawy, ja nie mam tutaj żadnych dylematów i uważam, że rozpoczęło się kolejne zniewolenie o nieco innym charakterze, ale jeżeli chodzi o represyjność, był to równie represyjny, przynajmniej przez kilka lat powojennych, prawda? No, specyfika tego obszaru polega na tym, że tutaj po roku 45, czy już w roku 45 napływała ludność z różnych obszarów Polski. No i przybyła tutaj też spora liczba osób z tak zwanych Kresów Wschodnich, prawda? Myśmy Nie w 1945 roku uzyskali znaczący przyrost na zachodzie, ale trzeba zdawać sobie sprawę, że traciliśmy ziemię na wschodzie i był to dla wielu Polaków, szczególnie tam mieszkających, ogromny, ogromny cios. Ale też trzeba byłoby spojrzeć na sytuację, w której znalazła się tutaj ludność niemiecka, prawda? Ludność niemiecka, którą zmuszono do opuszczenia tych terytoriów, a przecież tutaj wiele pokoleń Niemców się urodziło i mieszkało.
Jak, przepraszam, że wchodzę, jakby pan ich nazwał? Wypędzeni? Przesiedleni?
Niemcy nazywają to wypędzeniem.
Tak, dlatego pytam.
U nas używa się określenia przesiedlenia.
No z punktu historycznego, jak to nazwać?
Moim zdaniem w tamtych okolicznościach, w tamtych czasach chyba nie było innej alternatywy, prawda? No, kontrowersję budzi sposób, w jaki tego dokonano, prawda? Ilość ofiar, która temu towarzyszyła, temu procesowi jest znacząca, prawda? Wyzwolenie. Używa się tego określenia wyzwolenie. Dla niektórych niewątpliwie będzie to wyzwolenie. Myślę, że na sposób patrzenia na ten problem niewątpliwie wpływać może raz poziom świadomości historycznej, wychowanie niewątpliwie i tradycje rodzinne, ale też i sympatie polityczne. I ja, odkąd stałem się świadomym człowiekiem i zainteresowałem się historią, a moja edukacja zaczynała się oczywiście w czasach głębokiego PRL-u. Chodząc po ulicach Wałcza miałem istotny problem, prawda? Zadawałem sobie pytanie, dlaczego nie mogę przejść się po Wałczu ulicą na przykład marszałka Piłsudskiego, a muszę spacerować ulicą generała Popławskiego, Żymierskiego czy Bieruta, o których wiedziałem dużo i według mnie byli to ludzie, którzy absolutnie nie zasługiwali na takie honory. Ale jest to specyfika nowego systemu, który zaistniał, prawda, że na piedestał wysuwano ludzi, którzy byli wiernymi uczniami Stalina i realizowali jego jego wytyczne, tak można byłoby to powiedzieć. Problem też polega na tym, jak traktować żołnierzy radzieckich, którzy tutaj walczyli, przelewali krew, i jak traktować polskich żołnierzy, którzy tutaj walczyli, prawda? Trzeba zdać sobie sprawę, że żołnierze, którzy służyli w pierwszej armii Wojska Polskiego, w większości byli to ludzie, którzy nie mieli innej możliwości, innej alternatywy. To są ludzie, którzy wstąpili do armii, aby wydostać się z tej nieludzkiej ziemi, z ziemi radzieckiej, z ziemi sowieckiej, prawda? A chcieli walczyć. Ci, którzy nie zdążyli do armii Andersa, nie mieli już innej alternatywy.
Jest takie powiedzenie, nie zdążyłem do armii Andersa.
Nie możemy tutaj generalizować, prawda? I trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, ilu w tej armii było zadeklarowanych komunistów i ludzi, którzy byli świadomi, jaki cel realizują, chociaż w pewnym stopniu, prawda? I utrwalali ten nowy system, a ten system po prostu oznaczał kolejne zniewolenie.
A mogło być wśród kilku, znaczy jakaś znacząca część mogło wśród tych właśnie polskich żołnierzy pierwszej armii mogli stanowić ludzie, którzy byliby rzeczywistymi odzwierciedleniami Kmicica, który uważając, że czyni dobro, pomagał księciu, ale później się zmienił.
Walcząc u boku Armii Radzieckiej, prawda, niewątpliwie byli świadkami no, rzeczy dramatycznych, prawda, które niewątpliwie musiały oddziaływać na ich psychikę i świadomość. No, owszem, zdarzały się i przypadki dezercji, prawda? Ludzie, którzy porzucali mundur żołnierza pierwszej Armii Wojska Polskiego. No jest. Ale to już wkraczamy w takie dosyć kłopotliwe czy nawet kontrowersyjne sytuacje, prawda? No, taką dygresję zrobię. Miałem kiedyś możliwość prowadzić dyskusję z byłym oficerem. O ile pamiętam, był to oficer polityczny Wojska Polskiego. I starliśmy się na temat bitwy pod Lenino, prawda? I kiedy przedstawiając mu oczywiste fakty, prawda, których nikt nie kwestionuje, mówiąc o tym, że duża część żołnierzy zdezerterowała, prawda, porzuciła, przeszła na stronę niemiecką. Wzbudziło to jego wściekłość, prawda, i efekt był taki, że byłem odżegnywany od czci i wiary po prostu. No ale to jest wynik indoktrynacji, prawda, i określonej propagandy, którą ci ludzie w okresie PRL-u przeszli.
Tak więc no, są to niezwykle trudne dylematy. Myślę, że ofiarom hołd się należy, prawda? Problem zasadniczy polega na tym, czy my dzisiaj, a konkretnie oficjalne władze państwowe, lokalne, prawda, powinniśmy tę kontrowersyjną rocznicę. Wydaje mi się, że najrozsądniejszym wyjściem są właśnie inscenizacje historyczne. Ale ważną rzeczą byłaby tutaj dbałość o realia historyczne, a zjawiskiem charakterystycznym, chyba już od roku 56, daje się zauważyć, jest jakby to marginalizowanie roli Armii Czerwonej, bo zaczęto lansować w pewnym momencie to twierdzenie o realizacji tego scenariusza dziejowego, tak? Ta historyczna sprawiedliwość, powrót ziem zachodnich do macierzy, prawda, był aktem takie mamy tutaj absolutyzowanie problemu właśnie, że ci, którzy tu walczyli, ginęli, to oni realizowali tylko, byli tymi trybikami w tej wielkiej machinie, tak, która się, sprawiedliwości dziejowej, która się tutaj dokonywała, ziemia zachodnia wraca do macierzy. Wydaje mi się, że no, nie uda się zadowolić wszystkich, prawda, bo będą na pewno wśród nas ci, którzy będą twierdzili, że należy takie oficjalne uroczystości organizować. I niewątpliwie będą tacy, którzy będą temu przeciwni. Wydaje mi się, że takim mądrym jakby kompromisem jest właśnie, są te inscenizacje historyczne. Ale skłaniam się właśnie ku takiemu twierdzeniu, że żadna oficjalna władza chyba nie powinna jakby sankcjonować tych uroczystości. Także powtórzę to po raz kolejny. Dla mnie, ja nie mam tutaj dylematów. System, który zapanował w Polsce po roku 1945, był systemem represyjnym i systemem totalitarnym. Przynajmniej do roku 1953, kiedy nastąpiła śmierć Stalina i rozpoczął się proces odwilny.
No, wróćmy na samym początku naszej rozmowy. Wspomniał Pan, że to też może być wynik takiej, nie innej sytuacji związanej z tą datą. Brak świadomości mieszkańców Wałcza i tła historycznego, politycznego. Jakie są przyczyny tego, że my, Wałczanie, nie interesujemy się przeszłością naszego miasta? Jakoś nie szukamy głębiej źródeł, dlaczego tak nie inaczej, bo Ja teraz przytoczę fragment filmu, który wspomniałem przed rozpoczęciem nagrywania, Nowa Polska, New Poland, w którym jest taka opisana przez Polonię amerykańską scena, że Amerykanie byli zszokowani, że Polacy, polska mniejszość w Stanach Zjednoczonych, czyli Polonia, nie cieszy się w maju 45, że skończyła się wojna. Oni się pytają, dlaczego? No bo nasi rodacy jeszcze walczą, część przynajmniej z nich. No więc ja tak się zastanawiam, czy to jest chichot historii, czy to jest jakieś głębsze zjawisko, które trudno nam z perspektywy lat jakoś ująć w jakieś ramy, nie wiem, nie tyle moralne, co może intelektualne. Jak to by pan skomentował?
No znowu wracamy do tej kwestii poziomu świadomości historycznej, ale musimy sobie odpowiedzieć na jedno pytanie. W jaki sposób w Polsce powojennej postępował proces nauczania historii? W jaki sposób pisano o historii, prawda? No, w ostatnich latach odżyła ta dyskusja na temat polityki historycznej, prawda? Na temat programów szkolnych. Ja odczuwałem dotkliwy brak właśnie informacji, rzetelnych informacji, przede wszystkim prawdy historycznej, kiedy byłem uczniem szkoły podstawowej i liceum. I moje zainteresowania wzięły się stąd, że w domu rodzinnym otrzymałem inny przekaz na temat dziejów II Rzeczpospolitej. W szkole otrzymałem inny. I tak, i zadałem sobie pytanie, kto ma rację?
Jakie zderzenie?
Czy moja matka, która przekazuje mi informacje o swoim stryju, który w okresie dwudziestolecia był zwolennikiem marszałka Piłsudskiego, ale służył jeszcze w armii carskiej, który przekaz jest właściwy, prawda? Stąd wzięły się moje zainteresowania i zacząłem docierać do literatury, która nie funkcjonowała w oficjalnym obiegu. Rzeczą niezwykle istotną jest to, że dzieje tego rejonu są niezwykle złożone, bo mamy tutaj nałożenie się jakby trzech takich warstw społeczno-kulturowych, tak? Mamy okres funkcjonowania tych ziem pod panowaniem, pod dominacją niemiecką. Mamy też długi okres przynależności do Królestwa Polskiego, prawda? Lata 1368, 1772. Później mamy znowu to stulecie XIX. Jakże ważne dla tego regionu, bo Wałcz przeżył wtedy okres takiego znaczącego rozwoju ekonomicznego. No i później znowu rok 45 i kolejna istotna zmiana. Problem polega na tym, że starano się wymazywać właśnie tę pamięć, prawda, i tę tradycję.
Po roku 45 zaczęliśmy deprecjonować dorobek i dziedzictwo niemieckie, tak? To było wyraźne w różnych działaniach na obszarze miasta, i odgórnych, i oddolnych. Wiele rzeczy bezpowrotnie po prostu zaginęło. A po 45 mamy znowu, po roku 89 mamy znowu ten proces z kolei odrzucania czy deprecjonowania tego, co przyniósł PRL, prawda? A trzeba zdać sobie sprawę, że jednak po tym 45 roku tutaj żyło kilka pokoleń ludzi, którzy abstrahując już od ideologicznych kwestii, prawda, żyli tu i pracowali i przyczynili się do rozwoju tego regionu. Jeżeli chodzi o spojrzenie czy świadomość historyczną, dla mnie pierwszoplanową kwestią i najistotniejszą jest jednak sposób wychowania i przekaz w domu. Przekazanie pewnych tradycji. Trzeba jednak z młodzieżą na ten temat rozmawiać. Ja to obserwuję w swojej praktyce nauczycielskiej, że mam takie wrażenie, że wielu młodych ludzi absolutnie w domu rodzinnym nie dostaje tego, co chyba powinien dostać. No, trzeba też sobie zdawać sprawę, ilu ludzi, ilu mieszkańców Wałcza czy regionu ma no, chociaż pobieżną wiedzę na temat tutaj losów historycznych ziemi wałeckiej. To też jest chyba stosunkowo ograniczony krąg ludzi. No a czasy, w których żyjemy, są takie, a nie inne, prawda? Żyjemy w czasach takiego rozpasanego konsumpcjonizmu i tej refleksji tutaj już brakuje. Zresztą widzę to po zachowaniach młodzieży. Jest coraz mniej uczniów, którzy interesują się, żywo interesują historią, zadają pytania na ten temat, prawda? To już są po prostu chyba inne czasy. Co oczywiście nie zwalnia nas od obowiązku pielęgnowania tej tradycji, prawda? I uczenia młodzieży o historii tego.
Może trzeba ograniczyć liczbę godzin, które się poświęca na starożytność i w ogóle taką historię światową, a więcej skupić się na tej historii I Rzeczypospolitej Później zabory, później Druga Rzeczpospolita i później PRL po 1989 roku Trzecia Rzeczpospolita. Że to może by zaciekawiło.
Wydaje mi się, że słusznym jest stwierdzenie, że trzeba byłoby kłaść większy nacisk na historię najnowszą. To jest bezdyskusyjne. Chociaż dla mnie, jako nauczyciela historyka, nauczyciela historii, który no, pasjonuje się czasami starożytnymi, byłoby to trudne. Uważam, że obcowanie z dziedzictwem antyku dla młodych ludzi jest rzeczą niezwykle ważną. Ale wydaje mi się, że podstawową rzeczą, którą należałoby uczynić, aby dopomóc nauczycielom, jest chyba danie większej swobody w dysponowaniu czasem, prawda, i poruszaniu się w tej przestrzeni historycznej. Jesteśmy ciągle ograniczeni ilością godzin, ale też tymi wymogami podstawy programowej, prawda? Są tematy w programie, którymi trudno zainteresować uczniów, a są takie, które rzeczywiście to zainteresowanie budzą. Ale niewątpliwie historia najnowsza jest rzeczą tutaj kluczową i trzeba byłoby. A specyfika tego systemu jest taka, że bardzo często brakuje tych godzin na realizację tych zagadnień właśnie z historii najnowszej, prawda? Także myślę, że danie większej swobody, o tym już mówiło się już dawno, prawda, ale niestety nie doczekaliśmy się tego. Może w jakiejś niedalekiej przyszłości to się zmieni.